Tenisa grają e, Szlema Sześciu Królów i Sinner dostaje sześć milionów za dwa rozegrane mecze.
Karol, idziesz na konferencję? Cześć.
Dobry wieczór.
Ale grają jeden od kobiet dłużej, nie?
Cześć, Grzesiu. Gratulacje. Dziękuję bardzo. Bardzo solidny mecz. Witam na konferencji prasowej po meczu A M W Arka Gdynia Dziki Warszawa. Zwycięstwo drużyny gości dziewięćdziesiąt sześć do siedemdziesięciu ośmiu. Są z nami trener Dzików Marko Legowicz i zawodnik dziś z Warszawy, kiedyś z Gdyni, Grzegorz Kamiński. Gratulacje panowie. Congratulations, coach. Uh, and I would like to ask you for a short commentary after the game.
For sure, I'm. Good evening, everyone. I'm very happy. Was uh, was not easy after our moment. You know, that wasn't uh, the best one for sure. To come here and perform in this way, uh, even reacting after a first a first half that wasn't for sure uh, perfect in terms of uh, details that we that we missed. Uh, but I want to give uh, credit to the guys. We step up in a very good way. We found every time different uh, players, you know, that solve a couple of important plays. Uh, we stick together defensively, and I think that the better result is to to draw thirty points in the second half. You know, it means that we have fuel. It means that uh, if we understand how to stay together on the court, we can do uh, good things. Now, obviously, we were not so bad before. We are not perfect right now, and this is the, the message for the team. So, good win. Uh, we for sure will give enthusiasm to, to, to work on the gym. Uh, but, you know, Sunday there is another, another fight against a very good team like uh, Dąbrowa is.
Thank you very much. E, Trener powiedział, że to bardzo ważne zwycięstwo dla jego zespołu, który nie był w najłatwiejszej sytuacji. Prawdopodobnie trener miał na myśli ten bilans jeden do trzech. Podkreślił, że jego zespół nie najlepiej zagrał w pierwszej połowie, ale dał swoim graczom kredyt zaufania na drugą część meczu i w tej właśnie odsłonie drużyna zaprezentowała się znacznie lepiej, grała znacznie agresywniej, blisko rywali w defensywie. Podkreślił trener również dużą skuteczność jego zespołu, ale oczywiście z entuzjazmem przyjmuje ten wynik, ale już myśli o następnym meczu z kolejnym trudnym rywalem. Thank you very much.
Grzegorz, zajrzę może w twoją linijkę statystyczną. dwadzieścia dwie minuty na parkiecie, czternaście zdobytych punktów, cztery zbiórki, dwie trafione trójki. Do tego jeszcze dorzuciłeś asystę, ale zanotowałeś również parę naprawdę efektownych akcji w obronie, których w statystykach może nie widać. Bardzo solidny mecz, gratulacje. Jakie są twoje wrażenia po tym spotkaniu?
Dziękuję bardzo. Dobry wieczór wszystkim. No, to, co trener wcześniej powiedział, to była piekielnie ważna wygrana dla nas, no bo mieliśmy troszeczkę ciężki czas, jeżeli chodzi o polską ligę. No, ta ostatnia porażka z Gliwicami na pewno nas troszeczkę za, zabolała i myślę, że no, ten mecz był takim meczem na przełamanie, żeby pokazać, że dalej należymy do górnej ósemki, a nie będziemy w dole. I dzisiaj bardzo fajnie to pokazaliśmy. Chcemy walczyć o najwyższe cele w tym sezonie, no i miejmy nadzieję, że to nam się uda, bo dzisiaj energia była, była drużyna, no i w pierwszej połowie mieliśmy troszeczkę bardzo, yy, znaczy gospodarze mieli bardzo dobrą skuteczność za trzy punkty. Całe szczęście Zay Horton miał świetny dzień dzisiaj i utrzymał ten, utrzymał ten wynik w pierwszej połowie, ale bardzo dobrze zagraliśmy przede wszystkim w drugiej połowie i, no i to przyniosło takie wysokie zwycięstwo.
Dziękuję, raz jeszcze gratuluję. Czy są jakieś pytania?
Ja mam pytanie. Do Grzegorza. Mogę?
Proszę bardzo.
Gratulacje, Grzegorz. A chciałbym zapytać, co się działo po meczu z Gliwicami, no bo to jednak była taka wstydliwa, można powiedzieć, porażka, to jak graliście w drugiej połowie. Co się działo, powiedz, na treningach? Czy zmieniliście coś w trenowaniu, jakieś elementy? Kładli, kładliście nacisk na inne elementy w trakcie treningu?
No, y, ogólnie nie mieliśmy za dużo czasu, żeby trenować, ponieważ od razu z Gliwic jechaliśmy do Czech, żeby grać w E N B L-u i y, no tam ta wygrana troszeczkę, mogliśmy nabrać troszeczkę więcej rytmu i spróbować jakichś innych zagrań. No w tym tygodniu e, <laughs> nasze treningi w ogóle nie wyglądały za dobrze, trener się bardzo denerwował na treningach, ale e, no koniec końców no to mecze są najważniejsze, na treningach nam nie szło, ale no konsekwentnie dążyliśmy do celu. Mieliśmy nawet rozmowę z trenerem, że musimy zostać razem i dużo ze sobą rozmawiać i zwracać sobie uwagę, pomagać sobie po prostu, żeby, żeby ten wynik był po prostu lepszy, ponieważ no, nasza gra pozostawiała sobie wiele do życzenia po Gliwicach, a dzisiaj no, kompletna, kompletna, kompletnie inna drużyna się pojawiła.
Bo wszyscy mówili o was, że jest, byliście mistrzami sparingów. No tam naprawdę dobrze wyglądaliście. Później było troszeczkę załamanie. No to była taka drużyna i gra jak w okresie sparingowym, bo ja pamiętam, graliście tutaj też w Gdyni, to oglądałem, to, to trochę było podobne, prawda?
Tak, też e, ogólnie też mi się tak wydawało, że wróciła właśnie ta drużyna z z przedsezonu, a no ogólnie to tak, wszyscy, wszyscy mówią tak, że jesteśmy tymi mistrzami pre-sezonu, no ale ogólnie to dobrze widzieć w nas, że ten ogień wrócił przede wszystkim w obronie i fajnie jest po prostu grać w taką koszykówkę.
Mam jeszcze takie podchwytliwe pytanie na koniec. Czy chciałbyś tutaj za trzy tygodnie wrócić do Gdyni?
Za trzy tygodnie? Czemu za trzy tygodnie?
No bo tutaj zagra reprezentacja Polski zaś.
A, no, a, no tak, tak, no oczywiście, no jasne, no, to nic od lata się nie zmieniło, kiedy mieliśmy wywiad ze sobą, więc ogólnie no to nic się nie zmieniło, dalej liczę na to, dalej ciężko pracuję, żeby to zdobyć i no miejmy nadzieję do zobaczenia w Gdyni.
Dziękuję i do zobaczenia.
Dzięki.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękuję. Thank you.
Dzięki.
Zagrali dobry mecz, zasłużenie wygrali. Martwi mnie parę rzeczy u nas na grze. Pierwsza i najważniejsza rzecz, że spuszczamy głowę za szybko. Kiedy nam wszystko dobrze idzie, mamy więcej energii i, i, i gramy lepiej i bardziej energetycznie, idziemy na zbiórkę i podajemy sobie piłki i gramy jako drużyna. Kiedy parę minut nam łamie się nasza gra i, i nie, nie, nie potrafimy zdobyć punktu, to od razu mowa ciała wszystkich zawodników pokazuje, że, że coś jest nie tak i, i to mnie najbardziej martwi. I szybko za bardzo puszczamy głowę i później idziemy bardzo szybko na dół. Dziki w drugiej połowie bardzo intensywnie nas bronili i wybili nas całkowicie nasz, nas, na, nasz atak.
W, i nie mogliśmy zdobyć punktów, a, a, w atak, a w obronie mieliśmy cały mecz problem. Mieliśmy z Kortonem na początku problem z naszych błędów, głupich błędów. On, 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 on trafiał punkty i on trzymał pierwszej połowie, które Dziki nie grali dobre, do, dobre pierwszej połowie, on trzymał i, ich, ich w grze, a my nie potrafiliśmy u, u siebie znaleźć zawodnika, który kiedy nam nie szło, który, który nas parę minut utrzymał e, w grze. Tyle, gratulacje jeszcze raz dla Dzików. Musimy trenować i tyle.
Dziękuję bardzo. Adam Hrycaniuk. Panie Adamie, zaczęło się od bardzo sympatycznej ceremonii. Pobił pan rekord wszechczasów występów w zespole z Gdyni. Poprzedni rekordzista Piotr Szczotka wręczył panu koszulkę z numerem trzysta trzydzieści, bo tyle właśnie meczów pan do tej pory rozegrał. Potem już tak wesoło nie było. Jakie są pana opinie po tym meczu?
E, tak, gratulacje dla Dzików. E, tak, ten dzień mógł wyglądać trochę lepiej, ale niestety wszystkie te rzeczy pozaboiskowe, pozawynikowe e, tutaj nie mają znaczenia. Walczymy o zwycięstwa i, i ten mecz akurat dzisiaj kompletnie nie, nie wyszedł. Pierwsza połowa, tak jak trener wspomniał, trzymaliśmy się, podejmowaliśmy dobre decyzje w ataku, rzuty nam wpadały. Druga połowa niestety była konsekwencją dobrej, myślę, gry w obronie Dzików i, i oni konsekwentnie naciskali naszych rozgrywających i ludzi na piłce przez cały czas i tym, myślę, zyskali to, że, że później ta nasza gra kompletnie się nie kleiła, nie mogliśmy za bardzo minąć, nie mogliśmy wejść pod kosz, bo tam czekało już następny obrońca, także no zagrali, Dziki zagrali dobry mecz, my niestety tak jak w, we Wrocławiu zagraliśmy kilkanaście, kilkadziesiąt dobrych minut, ale tak jak trener też tu wspomniał, musimy walczyć przez czterdzieści minut i, i mieć siłę na czterdzieści minut, bo, bo w dzisiejszych czasach te kilkanaście punktów przed końcem meczu, kilka minut przed końcem meczu można wyciągnąć. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania.
Trenerze, dzień dobry. Ja chciałbym zapytać o jedną kwestię. Czy trener martwi się troszeczkę w szerszym punkcie? Czy to chodzi tylko o jeden mecz, czy jednak dostrzega większy problem w grze zespołu w tych dwóch ostatnich meczach?
Jak mówiłem, pierwszy, najwię, naj, największy problem, gdzie spuszczamy głowę najszybciej, a tak to nie martwię się, wierzę w swoją drużynę, wiem, że to jest dobra drużyna i trzeba po prostu wyjść z tego dołku, który mamy te, te, te dwa, dwa mecze. Najlepszy to przy, przykład będzie za tydzień. E, najmocniejszy zespół w lidze Trefl grał, będziemy grali na wyjeździe i jeszcze bardziej, będzie bardziej agresywnie nas bronili, to to jest najlepszy, najlepszy sposób wyjść, wyjść z dołka, grać przeciwko tak dobrej drużynie jak Trefl.
Troszeczkę grać chyba agresywnie, nie tak pasywnie mam wrażenie w ataku, trenerze.
Jak mówiłem, kiedy nam zaczyna nie, nie, nie iść parę minut, to spuszczamy głowę i wszędzie jesteśmy pół, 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 nawet nie pół, nawet jeden krok, dwa kroki za wolni po prostu. I musimy przyspieszyć grę, jeśli będziemy wolno, wolno grać, to, to później jest ciężko pięć na pięć, pięć na pięć. Jest fajnie grać, kiedy, kiedy mamy mądrą drużynę, jak, jak, jak my mamy, ale czasami potrzebujemy też wol, punktów z szybkiego ataku, punktów w sytuacjach trzy na dwa, dwa na jeden, tych łatwych punktów. Musimy ich poszukać.
Jeszcze na koniec o Trefla chciałem zapytać, bo na pewno trener ogląda ten zespół. Jak się trenerowi podoba ten zespół, który na razie nie przegrał w lidze?
Nie chcę komentować zespołu Trefla, Ma, mamy swoje problemy, przegraliśmy dzisiaj mecz, skupiamy się na siebie.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie ma, dziękuję.
Dziękuję.